Wynajmujesz komuś mieszkanie i rozliczasz to w ramach firmy, organy uważają, że powinieneś płacić dwudziestodziewięciokrotnie wyższy podatek od nieruchomości, nawet jeśli wynajmujesz lokal wyłącznie na cele mieszkaniowe. Sam fakt rozliczania najmu w ramach firmy jest dla nich wystarczającą przesłanką do uznania, że mieszkanie jest zajęte na prowadzenie działalności gospodarczej. Czyli za pięćdziesięciometrowe mieszkanie zamiast pięćdziesięciu siedmiu złotych rocznie zapłacisz tysiąc sześćset pięćdziesiąt złotych rocznie. Nazywam się Grzegorz Grabowski i pomagam wynajmującym, inwestorom oraz przedsiębiorcom z branży nieruchomości ułożyć ich podatki i finanse. Jeśli jesteś tu po raz pierwszy, koniecznie zasubskrybuj kanał Wynajmistrza i kliknij dzwoneczek. Podatek od nieruchomości w przypadku wynajmowanego mieszkania zasadniczo działa w ten sposób. Jeśli wynajmowany przez Ciebie lokal jest wykorzystywany przez najemcę na cele mieszkaniowe, to płacisz niski podatek jeden przecinek piętnaście złotego za metr kwadratowy mieszkania rocznie. Podaję stawki na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok i pomijam dla uproszczenia podatek od udziału w gruncie pod budynkiem. Natomiast jeśli najemca wykorzystuje ten lokal wyłącznie na potrzeby firmowe, na przykład ma tam biuro, pracowników, przyjmuje klientów, to stosujemy tą dwudziestodziewięciokrotnie wyższą stawkę trzydzieści trzy przecinek jeden złotego właściwą dla lokali mieszkalnych zajętych na prowadzenie działalności gospodarczej. Nie lubię wprawdzie tego wyższego podatku, ale takie podejście wydaje się być zgodne z literą i duchem ustawy o podatkach i opłatach lokalnych. Niestety, od jakiegoś czasu lokalne organy podatkowe, stymulowane przez pewne wyroki sądowe, prezentują kuriozalny pogląd, że w przypadku, gdy wynajmującym jest przedsiębiorca, to zastosowanie zawsze znajduje ta wyższa stawka podatku od nieruchomości, właściwa dla lokali zajętych na prowadzenie działalności gospodarczej. Nawet jeśli ten przedsiębiorca wynajmuje lokal mieszkalny na cele mieszkaniowe. Organy żądają, powołując się na wyroki N S A ze stycznia dwa tysiące dwudziestego, wyższego podatku od nieruchomości za ostatnie pięć lat od przedsiębiorców wynajmujących mieszkania na cele mieszkaniowe, co często grozi tym przedsiębiorcom bankructwem bądź poważnymi problemami finansowymi. Organy, powołując się na te wyroki, twierdzą, że sformułowanie zajęcie na prowadzenie działalności gospodarczej nie oznacza fizycznego zajęcia lokalu na firmę. Organy twierdzą, że istotne jest tylko, czy ten lokal jest wykorzystywany do realizacji celów gospodarczych przedsiębiorcy, czyli osiąganie zysku poprzez aktywność polegającą na wynajmie mieszkań na cele mieszkaniowe. W styczniu dwudziestego trzeciego Ministerstwo Finansów odpowiedziało na interpelację jednego z posłów w tej sprawie. Niestety, zaprezentowało pogląd niekorzystny dla podatników, powołując się ponownie na te wyroki N S A. Zarówno organy podatkowe, jak i Ministerstwo Finansów kompletnie zignorowały to, że oprócz wyroków, na które się powołują, są również inne, prezentujące przeciwne podejście do tego zagadnienia.
Nie można tu absolutnie mówić o jednolitej linii orzeczniczej. Przykładowo, w lipcu dwudziestego trzeciego N S A wydał wyrok korzystny dla podatników. Sąd stwierdził, że za zajęte na prowadzenie działalności gospodarczej nie będą mogły być uznane te części budynku mieszkalnego, które są wykorzystywane na cele mieszkalne, nawet wówczas, gdy dzieje się to w ramach komercyjnego najmu. Sąd jasno wyłożył, że przez zajęcie na prowadzenie działalności gospodarczej należy rozumieć rzeczywiste i fizyczne wykorzystywanie całości albo określonej części budynku mieszkalnego na prowadzenie działalności. Tak więc sprawa nie jest jednoznaczna i w razie gdy organ będzie chciał wyższego podatku od nieruchomości, warto najczęściej, moim zdaniem, wykorzystać drogę sądową. Zachowanie się organów ministerstwa pokazuje, że fiskus wykorzysta każdą możliwą okazję, żeby wyciągnąć więcej pieniędzy od obywateli, nawet jeśli jest to sprzeczne z konstytucyjnym nakazem wspierania polityki zaspokajania potrzeb mieszkaniowych obywateli. Nie bierze w ogóle pod uwagę tego, że wyższy podatek od nieruchomości oznacza wyższe czynsze najmu dla najemców. Kłóci się to z deklarowaną polityką prospołeczną i prorodzinną, w ramy której na pewno nie mieści się opodatkowanie lokali mieszkalnych najwyższą możliwą stawką podatku od nieruchomości. Polskie przepisy zawierają wielorakie preferencje dla mieszkaniówki, na przykład zwolnienie z V A T najmu na cele mieszkaniowe, obniżona stawka V A T dla budownictwa objętego społecznym programem mieszkaniowym, zwolnienie z P I T w ramach tak zwanej ulgi mieszkaniowej. Te preferencje mają wspólny cel, czyli zapewnienie taniego dostępu do mieszkań dla obywateli, a stosowanie najwyższej stawki podatku od nieruchomości na pewno tego celu nie wspiera. Niestety obawiam się, że ustawodawca może zmienić przepisy w tym obszarze w kierunku niekorzystnym dla przedsiębiorców, a przez to także dla najemców. Należy pamiętać, że te wyroki, o których mówiłem, dotyczą wynajmu długoterminowego na cele mieszkaniowe. W przypadku tak zwanego wynajmu krótkoterminowego prowadzonego w mieszkaniu zastosowanie znajdzie wyższa stawka podatku od nieruchomości. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o podatku od nieruchomości, jakie są stawki, jakie będą, jeśli zrobimy sobie w mieszkaniu biuro, a także jak go w praktyce płacić, obejrzyj drugi film o tym podatku na naszym kanale. I nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału i kliknąć dzwoneczek. Dziękuję i do zobaczenia.